Naszego instytutu jest doktor Rath, który również był bardzo bliskim współpracownikiem profesora Paulinga. Doktor Rath, jak może niektórzy z Państwa wiecie, jest lekarzem, jest naukowcem. On pracował w Instytucie Paulinga jako dyrektor badań kardiologicznych. I jak już wspomniałam, on zidentyfikował prawdziwe przyczyny ataków serca i doprowadził do, do, naprawdę do przełomu w naturalnym zapobieganiu, nawet odwracaniu procesów miażdżycowych. I doktor Niedźwiecki będzie o tym mówił. Otrzymał również pierwszy na świecie patent w dziedzinie naturalnego zapobiegania chorobie sercowo-naczyniowej. To było możliwe bez żadnych bypass operacji albo angioplastyki. Profesor Pauling, tutaj jest profesor Pauling, który już był, on zmarł mając dziewięćdziesiąt cztery lata, to jest doktor Rath, kiedy jeszcze był w dużo młodszym wieku. Linus Pauling powiedział publicznie, że za czasów, kiedy razem jeszcze współpracowali, że odkrycia doktora Ratha będą przełomowymi odkryciami dwudziestego wieku. I doktor Rath ma dużo publikacji razem z profesorem Paulingiem. Jeżeli Państwo chcecie zakupić naszą za, za bardzo malutką opłatą naszą książkę, tam na samym końcu możecie przejść przez stronę z publikacjami. Do, doktor Rath jest również bardzo unikalnym lekarzem z tego względu, że dziesięć lat temu on rozpoczął proces ujawniania prawdy na temat biznesu z chorobami. Był pierwszym lekarzem, który wskoczył na scenę, złapał mikrofon i zaczął mówić swoim kolegom, lekarzom oraz zwykłym ludziom, którzy przyszli na, na jego wykład, na temat biznesu z chorobami. Wielkiego biznesu, jaki firmy far- farmaceutyczne robią z ludźmi. I my jesteśmy ich najlepszym rynkiem. Po prostu populacja, która by była zdrowa, nie była, doprowadziłaby ich do bankructwa. Firmy farmaceutyczne muszą mieć ludzi chorych. Jeżeli jesteś zdrowy, nie potrzebujesz leków. I po tych, po tej akcji ujawniania prawdy na temat biznesu z, z chorobami, coraz więcej lekarzy zaczęło mówić na ten temat. I z pewnością Państwo czytaliście w gazetach na temat skandalu z takimi lekami jak Vioxx, który jest na, na ból lekiem przeciwbólowym, Baycol, Lipitor lub Crestor, które są na, na obniżenie cholesterolu. Być może słyszeliście Państwo o, o wielkim skandalu z terapiami hormonalnymi, które były tak zwane H R T, Które były zalecane kobietom. Wszystkie z menopauzy zrobiono po prostu chorobę. Jest to normalny proces, przez który każda kobieta musi przejść. Także te, te, nagle po, po właśnie po akcjach doktora Ratha inni ludzie zaczęli na ten temat mówić. Ludzie z, po prostu z dziedziny medycyny. Jest wiele książek, za chwilę pokażę slajd, które właśnie mówią na ten temat. Również doktor Rath jest jeden z najbardziej respektowanych i aktywnych oponentów Codex Alimentarius Commission. Może niektórzy z Państwa są z tym zaznajomieni, jeżeli nie, jest to również, dochodzi, jest to komisja, która całkowicie chce zabronić używania naturalnych witamin, naturalnych produktów w Europie. To są właśnie tytuły, to są książki, które te niedawno zostały wybrane. Ta to jest Prawda na temat firm farmaceutycznych, jest napisana przez lekarza, Marcia Angell, on jest lekarzem. W środku F D A. F D A jest instytucją, która zatwierdza leki. Śmierć przez współczesną medycynę, sprzedawanie chorób. To są tytuły książek i akcje, które po prostu poszły za y, akcjami doktora Ratha. Rezultaty naszych badań naukowych z programami y, komórkowymi wskazują, że specyficzne grupy składników komórkowych optymalizują funkcję naczyń krwionośnych, wzmacniają naczynia krwionośne i arterie, potrafią w naturalny sposób usunąć złogi miażdżycowe bez bypass surgeries albo innych interwencji, normalizują poziom cholesterolu i tak zwanej lipoproteiny małej A w naturalny sposób. Dzisiaj się Państwo dowiecie od, od doktor Niedźwiecki, że cholesterol nie jest głównym czynnikiem ryzyka w przypadku chorób serca, ale właśnie ta mała lipoproteina A i bar-, w bardzo wielu książkach, które są w tej chwili w Ameryce, e, autorzy podają to wyjaśnienie, że nie wysoki cholesterol, ale właśnie lipoproteina e, mała A są głównymi czynnikami ryzyka. E, również nasze e, programy i badania naukowe wskazują, że odpowiednie grupy składników mogą normalizować po-, po-, poziom cukru, hamują w naturalny sposób metastazę w raku, kontrolują infekcje oraz przywracają prawidłową funkcję komórek i organów. Może to dla niektórych z Państwa się wydawać, że to trochę tak brzmi jak magia, albo że jest to jakiś trik, ale nie jest to trik i nie jest to magia. To są po prostu naukowe y, y, wyniki.
Wyniki naukowych badań. Mamy imponującą ilość prezentacji i publikacji naukowych. Tutaj ja przejdę przez slajdy, to są naukowe prezentacje na kardiologicznych konferencjach. Nie będę Państwu czytać, bo tego jest bardzo dużo, ale prezentujemy, jesteśmy zatwierdzani na europejskich, amerykańskich i innych konferencjach. To są, to jest lista prezentacji. To jest lista prezentacji na temat raka. Um, to są w dalszym ciągu rak, w dalszym ciągu rak, w dalszym ciągu. To są naukowe publikacje. Publikujemy w bardzo renomowanych medycznych, biomedycznych magazynach. Także w dalszym ciągu lista naukowych publikacji. Nie jest łatwo być zatwierdzonym do tylu magazynów i do, i do tylu, i przedstawiać na tylu konferencjach. Dlaczego medycyna komórkowa jest efektywna? Dlaczego tyle ludzi jest nią zainteresowanych? Jest efektywna, dlatego że doktor Rath zidentyfikował root causes, czyli główne pod-, przyczyny, główne przyczyny mechanizmów chorób chronicznych właśnie na, na poziomie komórek, na tym najgłębszym poziomie w ludzkim organizmie, który został zaniedbany przez medycynę konwencjonalną. Mamy również zupełnie innowacyjne podejście do problemów chorobowych. To jest opracowaliśmy tak zwane, nie opracowaliśmy, udowodniliśmy, że synergiczne działanie, współdziałanie grup składników odżywczych jest bardzo mocne i bardzo efektywne. Oraz, jak już mówiłam, prowadzimy intensywne kliniczne i laboratoryjne badania, czyli nie mówimy ludziom, że to jest magia. My mamy na wszystko dowód i to jest dowód naukowy. Medycyna komórkowa daje odpowiedź w chorobach układu serca i krążenia, w raku, w chorobach infekcyjnych oraz w artretyzmie. I jak Państwo dzisiaj się dowiecie od, po, po prelekcji doktor Niedźwieckiej, że wyeliminowanie chorób w naturalny sposób staje się faktem. I to wyeliminowanie, tak, wszystkie, wszystkie te wyniki, ja będę to powtarzać jeszcze parę razy, które prezentujemy, są oparte na faktach naukowych. Ale właściwie co to jest, tutaj mówiłam już Państwu przez dłuższy czas na temat medycyny komórkowej, ale co to właściwie jest medycyna komórkowa i dlaczego właśnie analizujemy komórki? Jest to najgłębszy y, y, poziom w ludzkim organizmie, ale dlaczego komórki? Dlaczego nie mówimy o czymś innym? Jak może niektórzy z Państwa wiedzą, komórka jest najbardziej podstawową y, i najważniejszą jednostką organizmu.
I wszy-, ko-, każdy organ, wątroba, serce, nerki, wszystko, skóra, oko, zbudowane jest z komórek. Wszystkie też żywe organizmy są zbudowane z komórek i komórki funkcjonują jak takie małe fabryki. W, w środku każdej komórki znajdują się takie malutkie organelle, takie malutkie elementy. I każdy z nich ma bardzo ważną funkcję. Jednym, jak spojrzycie Państwo pod mikroskop, żeby zobaczyć,